Witam wszystkich, tu Tomek. Dzisiaj zajmiemy się pierwszą lekcją S E O na wakacjach. No i najprostsza rzecz, od której powinniście zacząć, ale też jest to rzecz, która jest dla Was naprawdę przerażająca, a to nasz WordPress backend, czyli to, co się wszystko tu dzieje. A update'y pluginów, update'y WordPressa, przeważnie naprawdę mamy sraczkę przed tym, bo dużo rzeczy może się wysypać, a jak coś nie styka, a update template'ów, inne bajery, no autentycznie wszystko może się posypać. A więc podstawową rzecz, rzeczą, od której musimy zacząć, a zanim cokolwiek tu dotkniecie i zrobicie jakikolwiek update, jeżeli nie jesteście niczego pewni, proponuję zacząć od Akeeba Backup. Ściągamy sobie coś takiego jak Akeeba Backup. To jest taki świetny plugin. Co prawda on będzie trzymał wszystkie rzeczy, wybieramy ten dla WordPressa. On będzie trzymał wszystkie rzeczy, wszystkie backupy, które zrobimy na naszej stronie, na naszym serwerze, więc nie przeraźcie się, jak możecie to stracić. To nie jest jakieś super rozwiązanie, natomiast w tej wersji bezpłatnej myślę, że na, na takie potrzeby, jakie macie, to będzie idealne. Więc dodajemy nowy plugin, wybieramy upload, przeciągamy to, co pobraliśmy, czyli tą Akeebę i instalujemy. Dobra, aktywujemy plugin i on tak naprawdę a, nie wymaga żadnej konfiguracji. Jedyne, co klikacie, to ten Configuration Wizard, ale on, on tak naprawdę nic poza tymi waszymi ustawieniami default nie zmieni. Jedyne, co to zrobi, to a, ograniczy do dwóch gigabajtów plik backupu i to wszystko. I teraz tak, zrobienie tego backupu to ponownie jest jedno kliknięcie. A ten proces będzie trwał w zależności od szybkości waszego serwera, od wielkości waszego WordPressa, może być różnie. A od kilku minut do godziny, nawet i dwóch, w zależności a jak to wszystko u was działa. A za sekundkę będziemy mieli tutaj gotową optymalizację tego plugina. Ok, teraz widzicie, mamy ten Finish Benchmarking, klikamy Backup Now. Na to nie zwracamy uwagi i wybieramy backup. Mój backup się rozpoczął, więc jak tylko będzie on ukończony, śmiało będę mógł zupdate'ować wszystkie pluginy WordPressa i w ogóle i zacząć czyścić. Ok, mój backup zakończył się sukcesem. Mogę kliknąć Manage Backups, żeby zobaczyć, co ja tutaj mam. A jak widzicie, on zrobił się w pięćdziesiąt sekund. Mała strona, dwieście sześćdziesiąt megabajtów tylko, to jest ta strona sample. Ok, w tym momencie Jestem ubezpieczony i mogę zacząć bawić się WordPressem i update'ami. Czyli pierwsze co to klikamy update i wszystko co tu macie z góry na dół powinniście zupdate'ować. Ok? Aby mieć pewność, że wasz WordPress działa naprawdę dobrze i jest e, zabezpieczony poprzez najnowsze pluginy i wszystkie te dziury są załatane, te, które są znane, update'y musicie robić regularnie. Ok. Dobra, jeżeli nie ma nic innego na liście update'ów, to teraz najważniejsza rzecz. Zaczynamy czyścić naszego WordPressa z syfu. Ok? A mamy backup zrobiony, więc po raz kolejny jest to bezpieczne. A pierwsza podstawowa rzecz, którą powinniśmy przejrzeć, to nasze pluginy. Wszystko to, co jest nam zbędne, niepotrzebne i nie używamy, wyłączamy. Ok? Czyli w moim przypadku, no ja na, na pewno nie używam tego. A, tego nie używam. Dobra, wyłączam. Każdy plugin, który tutaj posiadam, a zużywa zasoby mojego WordPressa. Możecie je sobie sprawdzić w ogóle, klikając, dodaj, dodając nowy plugin, który się nazywa Query Monitor. I ten plugin tak naprawdę zbada waszego WordPressa, serwer, wszystkie połączenia, wszystko to, co się dzieje i będziecie mogli oszacować, jak to wszystko dobrze działa. On też wytknie kilka problemów, które mogą się pojawić, a wszystko będziecie mieli wyjaśnione. Ok, pojawiły mi się już tutaj te cyferki i co to oznacza tak naprawdę? A no dla mnie to oznacza, że mój backend się załadował w zero przecinek trzy sekundy, zużyłem dwadzieścia siedem megabajtów ramu a, i mam osiemdziesiąt jeden queries. I to będzie różne dla każdej strony. Na przykład dla tej, jak widzicie, mam sto dwa queries, ale też zero przecinek trzy sekundy i też mniej więcej dwadzieścia osiem. Nie mam tu żadnych rzeczy na czerwono, więc jest dla mnie ok. Jeżeli wejdę sobie na stronę główną, no to tu już coś się pojawiło na czerwono, mam jeden P H P warning. Ok, mogę sobie to kliknąć i zobaczyć, co się dzieje. Na przykład mam jakiś call user uh, function array, a coś jest takie, a powinno być takie, ok? A, no i widzę, że to jest, to dotyczy WordPressa i Rank Matha, ok? Tu macie wszystkie informacje, a coś jest nie tak. Będziemy dochodzić do tego później, a, bo chodzi o to, żeby to wszystko było naprawione, tak? Ja podejrzewam, że to może być związane też z optymalizacją i z tego, jak ten Rank Math u mnie działa, a ewentualnie po prostu mam włączoną jakąś rzecz na Rank Math, której niekoniecznie powinienem mieć włączoną dla tego template'a. Dobra. A mimo wszystko pozostałe rzeczy u mnie działają dobrze. Pół sekundy załadowana strona, osiemnaście mega, osiemnaście megabajtów ramu zużyłem, więc super mało, ok? Super mało jak na WordPressa, wiadomo, w momencie, kiedy pojawią się strony typu blog, gdzie będę musiał załadować więcej postów, to to wszystko rośnie, ok?
Ale mam jakieś zduplikowane queriesy, a, których nie powinienem mieć. To akurat widzicie, Gravity Forms coś mi robi, a ja na przykład na tej stronie nie mam Gravity Forms, więc dobrze by było w późniejszej optymalizacji zacząć usuwać takie rzeczy. Przejdziemy do tego w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy robić pełną optymalizację strony. Na chwilę obecną wracamy do naszych pluginów, bo trzeba je powyłączać. Ok, czyli ustaliłem, że nie będę używał dwóch pluginów a, i nie będę używał tak, Dash Notifier nie będę używał, na pewno nie będę używał tego Maintenance Mode a, i pozbędę się tego Unlist Pages. Ok, czyli deaktywujemy. Idealnie, jeżeli teraz wszystko sprawdzimy sobie i będzie mi działało, a to fajnie by było wy wyciąć te pluginy całkowicie. Kompletnie pozbyć się ich z WordPressa, czyli innymi słowy mówiąc, klikam delete i usuwam. Ok? Dobra. To by był taki krok pierwszy, czyli ogarnąłem sobie pluginy, sprawdziłem, że jest fajnie bez tych pluginów, wszystko działa na mojej stronie, więc pozostaję z tymi, co mam. Ok? Wiadomo, im mniej pluginów, tym lepiej. Nie potrzebujecie setek czy też dziesiątek pluginów. Bo e, zwłaszcza jeżeli ich nie używacie, no to, to po co one mają być aktywne, po co mają siedzieć w waszym WordPressie i zużywać pamięć i spowolniać wszystko, ponieważ no, za każdym razem ładowania strony te pluginy trzeba wgrać, a nie chcemy tego robić, ok? Dobra. Krok numer dwa. Media Library. To jest bardzo niebezpieczny krok. Nieważne co a możecie mówić, jeżeli macie dużo postów, to są mega problemy z tym, żeby się tego pozbyć. Często, gęsto widzę, że fotografowie wgrywają posta, wrzucają zdjęcia, po czym o kurde, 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 w złym rozmiarze dodałem, usuwają je z posta i dodają je ponownie. Ok? Czyli zmieniają rozmiar na komputerze i wgrywają ponownie. Natomiast one nadal tkwią w Media Library. Jeżeli przełączycie sobie ten widok na coś takiego, to zobaczycie, gdzie one są wgrane. I te wszystkie, które są unattached, a to nie oznacza też, że one są nam niepotrzebne, ponieważ one być może są potrzebne, tyle że nigdzie nie są załączone na zasadzie posta, ale mogą być załączone na zasadzie na przykład header image, a, czyli jakiegoś e, obrazka wyróżniającego. Mogą być w slideshow, a, który też tutaj nie będzie wymieniony. A, więc usunięcie tak naprawdę tych zdjęć, które są unattached, poprzez zrobienie czegoś takiego jak filtr, unattached, filter, i w momencie, gdybym teraz wszystkie te zdjęcia usunął, mógłbym mieć mega problem. Ok? Więc to, co ja lubię robić, to zaczynam od tego, żeby sprawdzić, czy w moich postach mam jakieś dodatkowe sizes, czyli e, rozmiary zdjęć. Ok, czyli idę do jakiegoś posta, na przykład ta Puszcza Notecka, jeden z ostatnich, no wybieram, a w Chrome klikam prawym przyciskiem, wybieram Inspect i patrzę, jak się nazywa mój plik.
Ok, czyli on się nazywa tak normalnie, nie mam tutaj żadnych przedrostków pod tytułem myślnik siedemset sześćdziesiąt osiem, czyli dodatkowy jakiś rozmiar albo cokolwiek, ok? Dobra, to jest nowy post, ale wiadomo, że nasza strona może mieć historię i w, w różnych etapach, w różnych template'ach, która była, a będzie trochę to wyglądało inaczej. Zatem a, polecam przejść z powrotem do a, backend, wybrać posty i kliknąć sobie jakiś random, na przykład ten i mój ostatni post. Ja wiem, że tą stronę robiłem niedawno, więc a wszystkie posty u mnie są bez dodatkowych rozmiarów, natomiast u Was może to wyglądać różnie. Jeżeli tutaj macie jakieś X, coś tam, coś tam, to oznacza, że macie generowane dodatkowo zdjęcia. E, można by to zrobić, jeżeli nie macie setki postów, to możecie to zrobić na zasadzie przeedytowania każdego posta i zmienienia tego rozmiaru. Jeżeli macie z tym wątpliwości, to napiszcie po prostu w komentarzach i rozwiąż-, zacznijmy dyskusję na ten temat. Natomiast ja teraz się skupię na tym, jak to ograniczyć. Więc standardowo w naszym WordPressie, jeżeli wejdziecie na Settings i Media, tu macie wpisane, tu jest sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, tu jest trzysta na trzysta, tu jest tysiąc dwadzieścia cztery na tysiąc dwadzieścia cztery, prawda? Tak wygląda standardowy WordPress. A to oznacza, że za każdym razem, kiedy wgracie zdjęcie, to zdjęcie będzie przez WordPressa w tle automatycznie zmieniane na dodatkowy rozmiar sto pięćdziesiąt, trzysta i tysiąc dwadzieścia cztery. To jest stara, stara rzecz w WordPressie i nie sądzę, żeby ktokolwiek z Was z niej korzystał. Natomiast jeżeli macie takie rzeczy, pierwsze co, zerujecie wszystko, aby przyszłe posty nie tworzyły zdjęć dodatkowych. Przyszłe, ok? Następnie instalujecie sobie plugin, ponieważ jak widzicie, wrócę szybko jeszcze do tej podstrony w Media. Jak widzicie, ja tutaj mam trzy rozmiary. Thumbnail, Medium and Large. Ok? Trzy. Natomiast każdy template ma jeszcze coś w zanadrzu swojego. Ok? I to możecie wyeliminować, instalując plugin Stop Generating Image Sizes. Ok? Jak ten plugin zainstalujecie, pojawi Wam się tutaj nowa opcja Image Sizes. Klikacie na tą opcję i zobaczycie, co jest robione. Czyli możecie zrobić Disable Image Sizes, Select All. Jak widzicie, pojawiła mi się tutaj opcja pod tytułem Medium Large, która jest siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli. Ja w WordPressie takiego nie miałem, więc wiem, że to jest dokładnie z mojego template'a. Natomiast Wy możecie, w zależności jaki macie template, możecie zobaczyć tutaj bardzo dużo dodatkowych formatów, a proponuję Select All, wyłączamy wszystko. Ok? Jak już to wszystko wyłączyliśmy, przyda nam się plugin dla tych, którzy nie mają w postach a, dodatkowych rozmiarów. A przyda nam się plugin Force Regenerate Thumbnails.
Ok, ten plugin jest bardzo sprytny, ponieważ a, pojawi się, jak aktywujecie go, pojawią się w Tools Force Regenerate Thumbnails. Ok, i będzie tylko jeden przycisk. Regenerate All Thumbnails. Zanim to klikniemy, spokojnie, ponieważ jeżeli jesteśmy pewni, że w postach nie używaliśmy żadnych dodatkowych rozmiarów zdjęć, jesteśmy gotowi, żeby to kliknąć i będzie wszystko ok. Jeżeli używaliśmy dodatkowo rozmiary zdjęć, najpierw ogarniamy posty, czyli zmieniamy w każdym poście. W, po, w, pro, w prosty sposób zmienimy, że ma używać zawsze full size, a nie jakiś generowany rozmiar. I jak ogarniemy wszystkie posty, możemy wejść do tej opcji i kliknąć ten przycisk. Ja teraz kliknę i zobaczycie, ile dodatkowych formatów zostanie u mnie usuniętych. Nic. Może dlatego, że ja ten plugin dzia- działa u mnie od początku. Natomiast u Was pojawią się fajne, ciekawe rzeczy. Zaraz Wam pokażę, jakby to wyglądało. A na zasadzie, że nie używałem tego plugina, czyli robię deactivate. Uh, stop generating images, robię deactivate. Ok, i w tym momencie mój WordPress działa tak, jakby był no, wyjęty z pudełka. Więc jeżeli ja teraz kliknę Force Regenerate, to automatycznie mój WordPress zacznie tworzyć, jak widzicie, dodatkowe rozmiary zdjęć. Ok? Co więcej, ja w settings mam wyłączone teraz te śmieszne rzeczy. Natomiast jeżeli ja bym je z powrotem włączył i ustawił tutaj sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt, trzysta na trzysta, tak jak wy macie, tysiąc dwadzieścia cztery na tysiąc dwadzieścia cztery, to w tym momencie, jeżeli ja kliknę Regenerate, to sprowadzę mojego WordPressa do takiego poziomu, na jakim jest wasz, czyli zasyfiony zdjęciami. Ok? I zobaczcie teraz, no wszystkie zdjęcia muszą się potworzyć, to sam sobie trochę potrwa, natomiast chcę Wam tylko uzmysłowić, ile miejsca dodatkowo możecie stracić poprzez używanie zdjęć, których, których tak naprawdę nie potrzebujecie, do niczego nigdy nie wykorzystacie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Wgrywanie zdjęć na stronę. Jeżeli wgrywacie posta, który ma pięćdziesiąt zdjęć, bo jakiś fajny ślub mieliście, więc uważacie, że pięćdziesiąt to już będzie wow, super. Pamiętajcie też taką fajną rzecz, że będzie to trwało wolniej. Ok? Moglibyście wgrać jedno zdjęcie, jedno za jednym, które ma, nie wiem, czterysta, pięćset kilobajtów i byście to wgrali szybko. Natomiast tu musicie poświęcić jeszcze czas, aż żeby wasz WordPress wygenerował dodatkowe rozmiary. Jeżeli macie kulejący serwer, a to potrwa to trochę dłużej. Więc wgranie pięćdziesięciu zdjęć możecie je wgrać używając waszego łącza a odpowiednio, nie wiem, w minutę, dwie, a możecie to wgrać w pięć minut. A to jest wasz czas, wy decydujecie o tym. Ok, wracam do stanu poprzedniego, czyli a to, co wy powinniście zrobić, włączam plugin Stop Generating Image Sizes.
Następnie wracam do Tools, Force Regenerate i wszystkich thumbnailsów się pozbywam. Ok? Ten proces też może potrwać odpowiednio długo, w zależności jak szybki macie serwer. Dobra. A to jest jedno czyszczenie. Poczekam, aż sobie skończy. Pozwolę mu przelecieć teraz już do końca. To sto sześćdziesiąt zdjęć niecałe, a to, to, to jest nic, ale zawsze będzie pewność, że, że to działa szybko i, i elegancko. Dobra, następna rzecz. <laughs> Zobaczcie, na samym początku stworzyliśmy ten backup, ok? No i teraz ja już pracuję sobie normalnie z WordPressem, ponieważ troszkę go poczyściłem, wszystko jest fajnie, okazało się, że ja nie potrzebuję wracać nagle do tej kopii a, zapasowej, więc co teraz? No teraz jest prosta, podstawowa rzecz. Idziemy do plugins i wyłączamy backup. Ten backup plik zostanie nam, natomiast ja tego plugina teraz nie potrzebuję fizycznie, więc jest mi on całkowicie zbędny, ok? Tak samo jeżeli teraz nie robię żadnych postów, nie duplikuję nic, wyłączam ten plugin, zostawiam go sobie na WordPressie, ale zostawiam go wyłączonego. Ok? Nie korzystam też z tego, więc e, na chwilę obecną, bo nie robię żadnych update'ów, więc nie potrzebuję tego. A tak samo skończyłem robić zdjęcia, więc ten plugin też mogę wyłączyć. Zostawię go sobie na przyszłość, bo może mi się przydać. Ok? A Query Monitor na chwilkę jeszcze zostawię. To używam cały czas, to używam cały czas, to musi być włączone, wiadomo. A pozostałe rzeczy też zostają włączone, ponieważ one sprawiają, że mój WordPress po prostu działa. A to tyle, jeżeli chodzi o takie podstawowe czyszczenie WordPressa. A mocniejsze czyszczenie polega na tym, że teraz wchodzicie w ten Media Library i jeden po jednym to, co jest unattached, czyścicie, ale zachowajcie ten taki, e, taką ostrożność, żeby nie było naprawdę problemów. Ok? Wiem, że tych nie będę mógł usunąć, bo one są mi potrzebne, ale ten theme backup bardzo chętnie go się pozbędę. A widzę, że te trzy zdjęcia teoretycznie nigdzie nie są, ale zerknę jeszcze na mój slideshow. Ten pierwszy, bo coś czuję, że jedno, drugie, trzecie. I to są właśnie te trzy zdjęcia, widzicie? To jest mój slideshow. W momencie, kiedy ja bym je teraz usunął, mój slideshow przestaje działać. Ok? Dobra, tak samo te rzeczy o fotografii, oferta wideo, wideo o mnie. A to są prawdziwe rzeczy, które ja mam załączone i to jest na przykład to wideo a, i wideo na stronie klienta, które mam. To są rzeczy, które działają i ja je potrzebuję, więc ja ich nie będę usuwał. Po prostu wiem, jestem ostrożny. Ok? Dajcie znać, jak idzie u Was czyszczenie WordPressa. Dajcie znać, co tu macie w Query Monitor w komentarzach poniżej. Zobaczymy, jak to wszystko działa. Postaram się Wam pomóc dalej. A tymczasem powodzenia i pamiętajcie, zacznijcie od zrobienia backup.